Siemka widzowie, z tej strony Eryczek. Dzisiaj zagramy sobie w Farming Simulator 22, tak jak pisałem w poście. No i w sumie to nowa gospodarka. Zobaczymy, jak pójdzie. Dzisiaj będzie tylko prezentacja, także to będzie krótki filmik. To chyba tu. Tak mi mówi nawigacja. Zaparkujemy sobie na razie. Jakoś tak, żeby nie wjeżdżać. Nie będę wjeżdżał na razie. Dobra, jest git. Wsiądźmy. Przeskoczę sobie przez płot. Dobra, trochę zainwestowałem w to. Także no, tutaj mam balownicę Sigma Z224. Tutaj mamy kosiarkę rotacyjną, brony. Tutaj otworzę sobie garaż. Mamy Zetora 7245, kultywator Ursusa 1614. Kłóciłbym się, czy to nie Zetor, ale to chyba była wtedy jakaś, o ile się nie mylę, możecie mnie poprawić w komentarzach. Jezus. Jakoś się chyba połączyli i zrobili wspólnie traktor. Zetor z Ursusem. Dobra, zamknijmy sobie na razie może to. Teraz może przejdźmy tutaj. A. Mniejsza o to, tutaj mam pusty garaż. Ale tu też powinniśmy mieć chyba krowę. Jest trochę krówek. Będzie na pewno trzeba dawać jedzenie. A tutaj mamy taki traktorek, kosiarkę. No, raczej nam się to przyda, jak będziemy chcieli coś kosić. Niekoniecznie będziemy pewnie rotacyjnym. No. Ogólnie na gospodarce mamy aż 4 traktory. Pewnie możecie się pytać, gdzie są. Za chwilę wam powiem. Tutaj mamy... O, Boże, teraz zapomniałem, jak się to nazywa. Możecie mnie za to zabić w komentarzach. Mamy pług. Mamy siewnik. Uwaga, mamy T25 Władimira z wozem. Mega fajny wóz swoją drogą. Ściągnąłem z Chyba ModHuba. W każdym razie tutaj mamy drugi wóz, tym razem z Plandeką, a tutaj mamy Ursusa C330. No i jak zawsze raczej na polskich gospodarkach FMŻ Bizon. No, ale to już będzie w kolejnym odcinku, gdzie będą żniwa. Na razie się tym nie zajmujmy. I zaraz widzimy się na naszych nowych polach. Dobra, a więc jedziemy. Jak widzicie, załączyłem minimapkę, bo tak nie pamiętuję się. Tutaj mamy jedno pole, na którym będą żniwa i pewnie zrobię dwie części żniw. Najpierw na jednym polu, potem na drugim. I nasz ogólny budżet to 5000. Także nie za dużo, ale dobra, może nie będę jechał tędy. Muszę się szybko nawrócić, żebym nie strąbił. Kurde, na kogoś pole wjechałem, ale mniejsza o to. Ogólnie jeśli ktoś będzie chciał zagrać, to chętnie możecie pisać w komentarzach. Ja chętnie zagram sobie, bo dawno w sumie nie grałem w Farminga. Trochę nostalgii mi się przypomniało, jak grałem w 17, to mega fajnie. Dobra, jedźmy, przejedziemy przez naszą farmę. Ogólnie gram na mapie Osada, która też jest z ModHuba, od jednego z Polaków. Nie powiem wam dokładnie, ale więc tu jest to właśnie pole. A tu na tym polu, jak widzicie, jest silos. Trochę dziwne, wiem. To może dlatego, że nie potrafię po prostu do jednego z silosów na farmie wszystkiego wrzucić, także to też dlatego. Także nie wkurzajcie się na mnie, proszę. No i co? I chyba na razie tyle w tym odcinku. Nie był on za długi. Będzie pewnie 5-6 minut trwać. Około. No i co? Dzięki za oglądanie, a my się już widzimy chyba na żniwach, nie? No to do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku.